Dziś, dwudziestego siódmego kwietnia, uczennicy klasy drugiej i trzeciej kierunku cukiernik biorą udział w dwudziestym czwartym Ogólnopolskim Konkursie Cukierniczym imienia Wojciecha Kandulskiego. Konkurs został zorganizowany nieco inaczej niż w latach ubiegłych. Odbywa się w formie zdalnej za pomocą transmisji wideo. Taki sposób przeprowadzenia konkursu ma oczywiście w dalszym ciągu związek z sytuacją epidemiologiczną, z jaką od dłuższego czasu mamy do czynienia. W tej chwili uczennice mają już za sobą część teoretyczną, w której zmierzyły się z testem wiedzy z zakresu technologii i techniki cukierniczej. Obecnie za pomocą transmisji wideo pod okiem komisji oceniającej w Poznaniu odbywa się właśnie część praktyczna. Zadaniem uczestników jest wykonanie tortu, dziesięciu sztuk ciasteczek bankietowych, trzech figurek z masy cukrowej oraz dekoracyjnego napisu okolicznościowego z czekolady.
Zapraszamy do naszej szkoły.